Siemaneczko, tu Bobix i teraz w kolejnym odcinku z Minecraft Party. Tak, w końcu Minecraft Party. Bobix, coś, co tak jakoś codziennie odcineczki dajesz? Bo już są wakacje, wiecie. O kurde, TNT. Jaka tego nie lubię. <laughs> Uciekaj. Co ty tak, Bobix, odcinki te codziennie dajesz? No bo jak zauważyliście, są wakacje. I kurczę, no wszystko poprawiono, ocenki zdało się i tak dalej, więc można teraz spokojnie sobie już nagrywać. Masażer, zamknij mordę. Ja tutaj gram, jak przez ciebie przegram, to zbanuję osobę, która mi pisze. Bo chcę tylko banował. Wow, wow, uff. Nie, mam... Ja pierdziu! A patrzcie, ten ziomek taki... O ty! Masz, masz, szybko! Wybuchniesz! Jest, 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 jest. Okej, no nie! Masz. Dałem ci! Masz, ludziu. <laughs> Ziomek ma na imię ludzi. Znaczy nick taki. Wow! Nie dawaj mi, nie dawaj! Jak mi dasz w ostatniej sekundzie, to cię zniszczę. Ło, ty kurde! Chamie bezczelny! Szybko! Aaaa! Nie! Jest! Jest! Udało się. Uff. Super. Zmieniłem troszkę pozycję mojego mikrofonu, bo... Jakby mam to powiedzieć? Zaraz przegram. Zaraz przegram. No, już przegrałem, dobra, trudno. Jest ludziom w ostatniej chwili! Takie chamskie macie, kurde. Dałem takiego chamowatego, kurde. O, ty, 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 ty. Dawaj, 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 tobie też mogę dać. Nie, nie uda się już. Jest, jest! W ostatniej chwili, może to wygram, może uda mi się wygrać. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Ła, jeszcze chwilę. O, masz, masz. O, nie! Ty chamie bezczelny, jestem drugi. Wow, pierwszy raz drugi, patrzcie, wygrałem, tutaj się udało. Trzeba trochę nie grać, żeby, kurczę, dobrze koksić. To jest rozgrywka. Więc polecam, polecam, jeżeli chcecie dobrze koksić, to musicie nie grać dużo. Wow. Mam jakiś dziwny tekstur pack, strasznie dziwny. Jeżeli macie jakiś fajny tekstur pack, to możecie mi wysłać, ale taki, żeby nie było za dużo jakichś tam różnych przeciwnych bajerów. Ktoś tu we mnie strzela, ja słyszę. Słyszycie? O! Uff! W ostatniej chwili, a się wystraszyłem go. Ja pierdziule. Aj! Jak mnie zestrzeliłeś? No ja ci... A, bo tu jest ktoś u góry. I ten ziomek tam chyba tak przez drzewo to przeleciało taką ostrą siłą. Ale super, super. <clears throat> Pięknie, ładnie. Dobra. Czemu ty masz taki nick? Po co ci nick? Grajcie bez niku. W ogóle widziałem typa, który nie miał niku. Nie wiem, jak on to zrobił, ale nie miał niku. Po prostu, no nie wyświetlał się nick.
Auto sobie przejechało właśnie w tym momencie sobie auto przejechało, mam otwarte okno, strasznie gorąco. Uch, jak ja nie lubię, jak jest gorąco, wolałbym jakąś taką, wiecie, zimę. Ale tak, no tak, nie dość jest gorąco, to jeszcze deszcz pada, nie? Deszcz pada, ja pierdzielę. Znaczy teraz nie pada, ale ogólnie tak co chwilę praktycznie u mnie pada ten deszcz. Nie wiem dlaczego. Nagrywasz, ta... Siema, tak. Nagrywasz, nagrywam. Ej, dawno, dawno nie grałem. I właśnie. Dlaczego ja tutaj nie mam jeszcze rangi YouTuber? Mam ponad 5000 subskrypcji. Pisałem do Jasia, a Jaś... Jak będę na serwerze, to ci dam. Aha, okej. Okay. Ale on nie gra w Minecraft. <laughs> I takie ups. Dobra, dawajcie szybko. Dawaj. Rysuj już koks. Ja pierdzielę. Zeżrę te RZCW. Ja ci dam, gdzie ty jesteś? Ja tutaj. A ja ci zeżrę zaraz. Zaszczelę cię, zobaczysz. Zaszczelę cię. Tak ciebie. Widzisz, patrzę się na ciebie. O nie, ty fajna. <laughs> A chciałem tak się popatrzeć na niego tak chamsko. Mistrzu, dobra. No! Jak oni się długo tutaj biją zawsze. Ten na dachu to już w ogóle. Strzela. O, tam jest jeden ziomek, tu jest drugi. Zanim ja do siebie podbiec. O! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja myślę, że tamten drugi ziomek wygra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Pyk. O, przegrał! A, mówiłem, że wygra ten drugi. O, ten miał taktykę. Trzeba mieć tak... Co to jest? Co to jest? Ślepy zaułek. A, okej. Ślepy zaułek. 5, 4, 3, 2, 1. Idę sobie tam na początek. I będę sobie tak tu koksił. Dobra. A ty cię przeciąłem! A nie ma tak. Nie ma tak. Dobrze. O kurde. Nie! Ty, chamie! O! <laughs> Co zrobił? Przeciąłem dwóch. Powinienem dostać nagrodę Nobla za to. Nie, Nobla jest za... To nie Nobla. <laughs> Nie, nieważne, nieważne. Bobik, czemu tak drzesz mordę? Bo mam dwie słuchawki, ja nie lubię strasznie, jak mam dwie słuchawki. Ja pierdzielę jeszcze douszne, to tak drę mordę, że... No. Co teraz? Kurczaki, dobra, kurczaki, ziemniaki. To tutaj jest spoko, bo widać te. Gdzie jest minus, gdzie co jest takie trochę ułatwienie, tak mi się wydawało, że było widać. Albo ja miałem jakieś haksy. A, chyba miałem haksy. To nie tutaj, to nie tutaj się grało. Dobra. O! Dobrze, że nie trafiłem, Bobix. Patrz, jesteś koło tego. Nie biegaj tak, bo się zmęczysz.
Kurde, trafiłem minus, albo to ziomek jakiś trafił minus. Może miałem farta, może nie. Dobra. Kurczak! Nie! Fuck! Dlaczego te na minus lecą tak szybko? Ja pierdzielę, mogłem być pierwszy. Mogłem być pierwszy, jestem ostatni. Dlaczego, Bobix? Jesteś ostatni. Dobra, biję wszystkie te kurczaki. Szybko. Takie tu du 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 du. Nawet jak są minusy, może uda mi się krówkę jeszcze zabić. Nie uda mi się. Byłem 22. Super. O, to powinni, nie, to powinni zlikwidować, nie jest dla mnie. Może i mam klawiaturę mistrza, parkour i ogólnie Minecraft, ale... Kurde, co mi psikasz? Ale ja nie umiem tego, to... Skiny nie grają. O. Znaczy się... Klawiatury! Ja pierdzielę. Ej, no patrz, nie mogę skoczyć. Naciskam, pyk, pyk, pyk. O, a tam bym nigdy nie doskoczył tak. To jest ostatni. Ja pierdzielę, jak jakaś lama. Ale wy lubicie, jak ja sobie takie, wiecie, takie... Wow, jakim fartem! <laughs> O, wiedziałem, że muszę zaraz spaść, bo już się rozpędziłem za szybko. Czekaj, oni to jakoś dziwnie skaczą, czasami te kamerkami, kurczę, obsuwają szybko tak, że ja nie ogarniam tego już tak, pyk, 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 jakieś, kurde, kombinacje alpejskie. Będę skakał niczym Nolif. On kiedyś skakał, teraz gra w CS-a, ham jeden. Wszyscy grają w CS-a, znowu wam się ten CS. Więc się znowu grali w Minecraft, poza tym, no właśnie. <laughs> Nie, a jest przedostatni. Nie na długo, Bobix, nie na długo. Będzie zaraz ostatni. Dawaj! Ja pierdzielę! Wow, super. Pięknie, ale się wczułem teraz. Mówię wam, tak się wczułem, tak się wczułem, że spadłem. Ja pierdzielę. Poda ktoś Skype. Ja nie podaję, ja nie korzystam ze Skype'a. Jak mam jakiś interes siwo, to ja wchodzę sobie na jakiś TeamSpeak, jak ktoś mi poda i wiecie. Hop. Może zrobię swój TeamSpeak i będę tam, bo wiecie, ja nie lubię chodzić po tych wszystkich TeamSpeakach, bo jak będę miał format, czy tam, tak jak teraz mi się niedawno stało na komputerze jakiś Derude Stancer, w ogóle nie... Illuminati jakieś. To tego, to... Mam od nowa wszystko tak, jakbyś nie był zarejestrowany na żadnym, nie? I muszę wszystkich pisać, a później zostałem bana za to, że... Wiecie, wchodzę na jakiś TeamSpeak, no bo ja ci cały czas muszę dawać, weź się ogarnij w końcu. Ej, coś wygrałem, odblokowuję.
Ło, osiągnie, odblokowałem wygrać 5 aren. Ja pierdzielę. O nie! Kowadło, czekajcie, wy mi mówicie, żebym wszedł tak, o jak ty na przykład ziomek tutaj do tego, nie? Kociara, dobra, wejdę w ciebie. Nieważne. I żeby być sobie tutaj. I to mi pomoże podobno. Zobaczymy. Zobaczymy, posłucham waszych porad. Jak to tutaj... Ej, ludziu! Żeś mi zasłonił! Ło! Spada wszystko. Dam radę, wygram to. Wow. O kurde. O kurde, blaszka. Pyk, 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 pięknie. Patrzę się na ciebie, ludzie. Ło! To jest jakiś admin chyba, bo mi wysłał takiego spama nagle. Dobra. Pyk. Damy radę. Patrzcie. Fajne, łatwe, łatwe, łatwe. Bobix, zamknij się, bo będzie zaraz, wiesz. No łatwe, łatwe, a przegrasz. Ło, ło! Coraz więcej, coraz więcej. Ja pierdzielę. O kurde, po 3 lecą, a po 4. Ja się boję. Zaraz taki lag będzie i spam i spadnę. Nie, tu nie ma lagów. Wow. Czasami. Są. Wow. Dobra. Pyk, pyk. Ja pierdzielę! Ło! Tego to nie, tego to nawet ten Matrix by nie zrobił. Ja pierdzielę, widzieliście, jak to wyglądało? Ja pierdzielę. Ej, na środku nie spada. Ej! Fajnie. 12 byłem, super. Odblokowano osiągnięcie Kowal Losu. Super, plus 30, plus 50 monet, okej. Kolory, dobra. Mam tekstur pak normalny praktycznie, że z kolorami chodzi o to się, dobra. Więc super. No, ziomek, nikt ci nie poda Skypea, bo już nikt nie jest na Skypach, teraz wszyscy na TeamSpeakach są. Tutaj. Tak, tak, dobra. Super. Wow, taki kolor, ja takiego... O, jest, dobra. Light blue wall, okej. Okay. Orange, metanolowy, <laughs> jakiś tam z chemii. Dobra, orange, to był orange, Bobix, orange, wow. Dobra, pięknie. Purple. Purple gay. Dobra, pyk. O, żółty, tutaj. Może uda mi się wygrać. Chociaż wątpię, bo to zrobię takie kolory, że ich nie będę miał. No właśnie, no właśnie! Jest. Ale mi się postać zategowała. Purple, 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 dobra. O, ktoś jednak chce mu podać Skypea. Zaraz napiszę, nie mam skypea.pl.
Żółty! Jest. Mogłem tam biec, miałem bliżej. Czarny! Tu nie... O, jest czarny, dobra. Pedzio, Phil. To żeś wygrał arenkę kiedyś widziałem. Ło! Super. W ostatniej chwili, nie? O, doskoczę! O, super. Hopla. Okej. Taki kolor, taki kolor, taki... Nie! Spadłem. Coraz szybciej byłem piąte miejsce. Pięknie, Bobix, pięknie. Wagoniki. O! Jak ja to lubię, no. Lubię te wagoniki strasznie. Że będzie muzyka gra. Pyk, pyk. Dobra. Stop! Oj, wózek! Jest! Udało się. Możesz się podrapać? Dobra. Dy, dy, dy. Ziomek! Nie stój w miejscu, bo ci nie spadnie wagonik. Czemu on pływa? Jaki hop? Jaki Steve? O, udało się, złapałem w powietrzu, tak skoczyłem jak John Rambo. Rambo jadł kupę. Fuck. Poprawię sobie o podkładeczkę. Dobra. Dy, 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 dy. Spadnie! Dla mnie! Wózek! Jest! Dobra. Kto to jest? Nie znam. Czemu mi machasz? Nie znam cię. Du, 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 du. Dawaj, dawaj. Wózek, żeby jakiś spadł. Jest, jest, jest. Jest mój! No ty! Złodzieju! Cham! Złodziej. Prostak, krętacz. <laughs> Masakra. Co za cham. Du, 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 du. Czemu mam grać? Ja chcę YouTube. Ojejku, jejku. Podruba! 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 Nie jestem podrubą. Czemu niby? A to nie ja. To dobrze. <clears throat> Dobra, dawaj, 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 szybko, bo... Kurde. Pał, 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 pał. Bobix, rara, początku. X. Nie, napiszę hehe, bo już XD pisałem i mnie wywali z serwera.
Dobra, dawać. Kto słucha radia? Co teraz leci? Bamboleo! O kurde, Bamboleo. No ej! Nie ma takiego przedłużania, co to ma być? Już przegraliście. Kurde. Dobra. Tak, ja będę kończył. Dzisiaj nie zrobimy wszystkich arenek, ponieważ nie. Zostawimy te wszystkie. Dzięki wielkie za oglądanie Minecraft Party. Odcinek po przerwie dłuższej, więc krótszy. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, siemanko.